Strony ENDURO MIRKÓW, właśnie nie wiem, co się stało, ale dostałem wiadomość, że jakiś Ukrainiec, jakiś jebany ruski pedał jebany został właścicielem konta ENDURO MIRKÓW. Nie wiem, co się stało, nie wiem dlaczego. Na Gmailu przyszła mi taka informacja, nie wiem, co teraz mam robić. No kurwa, nawet nie wiem, co się stało, do chuja jebanego. Jakiś frajer jebany z Rosji coś tam przejął, nie wiem, kurwa, jakiś haker czy jakiś kurwa, nie wiadomo, co to jest. Jak będzie coś innego na moim kanale niż moje filmy z ENDURO MIRKÓW, zgłaszajcie to kurwa wszędzie, nie wiem gdzie ja, ja nie wiem, jak mnie wkurwi zbyt bardzo, to biorę to na policję i mam to w kurwa w dupie. No, ja się wkurwiłem, ty, bez kitu. Nie, jak, jak bez kitu jakiś typ, właśnie w tym momencie na Gmailu dostałem wiadomość, że jakiś typek ruski zostaje właścicielem, właścicielem ENDURO MIRKÓW. I jeżeli to jest prawda, ja to zgłaszam na jebaną psiarnię, że za kradzież konta i mam to w dupie, kurwa. Jak będziecie widzieli cokolwiek innego niż yy, moje filmy, które są teraz, jakikolwiek nowy film niż jest teraz, dodawajcie od razu to na... Zgłaszajcie to gdziekolwiek do YouTube'a, gdzie coś tam będzie. Subskrybenci i ten, i... Yy... Nie no, po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. Dzięki, dzięki wielkie, że oglądaliście moje filmy i w ogóle. Ale jeżeli y, widzicie to, że jakiś typ, do, jeśli jest jakiś, jakikolwiek nowy film na kanale, to to nie jest moje, bo ja teraz na razie nie dodaję, bo nie mam motocykla, więc jak coś będzie, to zgłaszajcie. Dzięki wielkie, cześć.